Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale megadyskont.pl. Pokażę Wam dzisiaj kolekcję zabawek z serii Barbie i siostry na tropie piesków. Pierwsza zabawka z tej serii jest to tańczący konik. Tak on wygląda. Tutaj, jak widzicie, jest lalka Barbie, jest bardzo duży koń i tutaj na takich prowadnicach przyczepia się nogi tej lalki i ona razem z koniem na boki tańczy. Tutaj możecie sobie jeszcze zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj jak się przyciśnie na grzywę, to wtedy ten koń zaczyna tańczyć. Może być lalka ustawiona tak z boku, a może również siedzieć na koniku. Druga zabawka jest to zestaw basen z pieskami i lalką Barbie. Tutaj, jak widzicie, jest taki spory basen. Jest lalka i są również te pieski, które pływają w basenie. Z tyłu Wam też tutaj pokażę. Piesek rusza ogonem, nakręca się go i on wtedy pływa. Tutaj macie również zdjęcie, że może ten większy piesek pływać z tym mniejszym na plecach. I trzecia zabawka, tak wygląda. Jest to wakacyjny pojazd piesków. Tutaj z tyłu na obrazkach macie pokazane, jakie są elementy w środku tego pojazdu. Co tutaj można robić, jak rozkładać. I tutaj w zestawie oprócz pojazdu mamy również 4 pieski. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Napiszcie mi w komentarzach, jak podoba Wam się ta kolekcja i które zabawki z tej kolekcji już posiadacie. Zapraszam Was na kolejne filmy na naszym kanale megadyskont.pl. Tam znajdziecie osobne filmy z recenzjami każdej z tych zabawek.